T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
No cóż, zakończyło się spotkanie wynikiem remisowym. Bardzo, wiadomo, trudny teren, ale myślę, że fajne warunki do grania, bo, bo, bo świetne boisko i świetny, świetny przeciwnik. Ja myślę, że z przekroju całego spotkania trzeba uszanować ten remis. Były różne momenty w tym spotkaniu. My mieliśmy sytuacje bramkowe, Ruch Chorzów miał też swoje szanse. Na koniec się skończyło remisem. Może troszeczkę szkoda dla nas, że te, te, ten remis w ostatnich minutach, stracona bramka, bo gdzieś tam była sytuacja, żeby, żeby, żeby wcześniej strzelić na dwa zero, ale tak jak mówię, to z przekroju całego spotkania moim zdaniem wydaje mi się, że to jest zasłużony wynik i no, trzeba, trzeba ten, ten wynik w, na, z naszym, w naszym wypadku szanować.
Jesteście na czele tabeli, nie wiem, awans to jest jakiś cel sportowy dla was, można tak to nazwać?
Myśmy dostali zadanie utrzymania się w tej lidze przed sezonem, tak, ale jesteśmy ambitnymi ludźmi, więc każdy mecz gramy po to, żeby wygrać i tak się złożyło, że jesteśmy na pierwszym miejscu teraz. Dalej będziemy chcieli w każdym meczu wygrać i jeżeli się okaże na koniec sezonu, że jesteśmy na pierwszym miejscu, to, to, to będziemy szczęśliwi oczywiście, ale nie ma jakiegoś takiego może planu czy celu bardzo mocnego. Nie wiem, tak jak na przykład miał Lech Poznań w tamtym sezonie, że naprawdę bardzo chciał awansować, bo yy, natomiast my, my, tak jak mówię, no gramy w każdym meczu też o zwycięstwo i jesteśmy ambitni i na pewno chcemy wszystko wygrywać. Jeżeli się na koniec okaże, że, że to nam zapewnia pierwsze miejsce, to na pewno będziemy szczęśliwi i, i podziękujemy za to.